Jak przesadzać kaktusy, żeby się nie pokłuć, w jaką doniczkę, w jakie podłoże, jak o nie zadbać i kiedy podlewać po wymianie podłoża. I to jest dalsza część moich przygód z przygotowaniem roślin do wywiezienia w inne miejsce.
Ostatni film skończyłam na tym gruboszu, na razie odłóżmy go na bok, zajmijmy się kaktusami. Zaraz tak sobie przygotujemy rośliny i się zajmiemy ich przesadzaniem. Tu mam taką kulę z roślinami. Chyba coś z tego wyciągnę, opuncję, może bo jest taka malutka miniaturka. No i to się tak porozrastało, ale ją sobie tutaj zostawię i wyciągnę tego kaktusa. Mamy jeszcze takie kaktusiki do posadzenia i w ogóle sobie wymyśliłam, bo mam jedną donicę, taką, ojejku, już ciemno się zrobiło, dobra, rozjaśnię, no może będzie lepiej. I tak sobie pomyślałam, żeby posadzić je w jedną doniczkę, to zaraz sobie pokombinujemy, wyciągnę tego tutaj z kuli. Dobra. I miałam taki zamysł, gdzie to jest? Trzeba się tutaj teraz wbić w rośliny. Ojej, ojej. I kupiłam tak, chyba już ją pokazywałam, taką sinokrasulę i myślałam, żeby może ją posadzić w tym, tylko że się obawiam, że ona się porozrasta na boki i te nie będą miały przestrzeni do wzrostu, więc chyba te trzy tutaj wystarczą w jednej donicy. Zresztą przymierzymy. Dobra, szykuję ziemię. Podłoże przygotowane wstępnie i tak, poleciałam po perlit i pumeks. Wzięłam 5 dych do kieszeni, myślałam, że spokojnie mi wystarczy. Chwyciłam za pumeks, znalazłam perlit i coś mnie podkorciło, żeby wejść w dział roślin niechcianych i musiałam zadecydować, czy brać pumeks, czy brać perlit i wzięłam w końcu perlit i roślina z działu roślin niechcianych. A coś czuję, że jak teraz wywiozę trochę roślin, już to się dzieje, że zwalnia mi się miejsce, to ja już zaczynam je wypełniać. Powinnam przesadzać w suche podłoże, więc część podłoża się suszy w piekarniku, ale w miarę szybko schnie i znalazłam kilka opakowań suchego podłoża, wysuszonego, trochę też dodatków. Do mieszanki dodałam ziemię uniwersalną z dodatkiem piasku i żwirku, ziemię uniwersalną dla kaktusów sukulentów, ziemię uniwersalną taką zwykłą z dodatkami ceramicznych kawałków, tych brązowych. Znalazłam trochę perlitu, wermikulitu, dodałam też keramzyt o różnych frakcjach, różnej wielkości i dodałam pumeks, który kupiłam. Mam jeszcze trochę piasko-żwirku, taki miks, więc jeszcze trochę dodam. Tak naprawdę w podłożu do sukulentów, kaktusów możemy zrobić miks 50 na 50. Część organiczna, czyli na przykład ziemia uniwersalna i część nieorganiczna, na przykład żwirek, pumeks, perlit albo miks tych komponentów. A tak naprawdę najważniejsze jest podlewanie. Po prostu musimy się upewnić, że podłoże dobrze wyschło, zanim chwycimy za konewkę i też nie sadzimy w za dużą doniczkę, gdzie nadmiar podłoża trzyma nadmiar wilgoci. Swoje rośliny wywożę w bardzo widne miejsce, ale nie jestem tam codziennie, więc nie chcę doprowadzić do takiej sytuacji, że będę musiała przyjeżdżać przynajmniej raz w tygodniu, żeby rośliny podlać. Raczej bym wolała, żeby podłoże troszeczkę wolniej przesychało. I ten miks mi, myślę, spokojnie wystarczy. Okej, na początek może tutaj, ała, Zajrzymy w kulę. Jak obsadzałam tę kulę, to grubosz, którego sadziłam, to był taki wielki. To była taka mała sadzonka. Taka albo gdzieś może taka. I tutaj tak urósł. Wyciągnę go, ale nie dziś, bo widzę, że mocno się tutaj wrósł. Podłoże jest mokre, więc na razie to zostawiam. Tego mogłabym wyciągnąć, tego, ale muszę ogarnąć jakąś fajną donicę, ale chyba sobie na razie to zostawię. Tutaj w środku mamy taką małą opuncję, taką miniaturkę, więc ją wyciągnę. O, oczywiście parę liści ułamałam. I jak teraz przesadzać, żeby się nie pokłuć? Albo przez jakąś szmatkę, grubszą szmatkę, ręcznik, ścierkę, albo przez papier. Dobrze sobie go tak pozwijać, żeby go połamać, wtedy łatwiej nam chwycić. Albo przez tekturkę, którą też warto sobie o tak w rulonik zwinąć. W jedną stronę i w drugą. I mamy chwytadełko. Trochę tutaj rozluźniam korzenie. Trochę tutaj jeszcze rozluźnię. Styknie. Odkładam na bok. Nie no, świetnie by wyglądały razem, ale kurczę, no nie ma miejsca. To się rozrośnie. Na bank się rozrośnie, bo to przecież widać, że tutaj jest dużo sadzonek porozrastanych na boki, więc to przejmie całą doniczkę. To mogłabym śmiało posadzić jedną w takiej. Ale coś wymyśliłam. Oczywiście, że ja zawsze coś wymyślę. To jak fajnie się rozrosło. Styknie. Super. Jakbym dała większego żwirku, to on też by mi pomógł utrzymać rośliny w pionie, żeby mi się nie wywracały, zanim się ukorzenią. I tak on się zaraz wywali, bo będę znowu grzebała w ziemi. Źle to wygląda. No nie, nie, trzeba to <laughs> poprawić. Coś tutaj innego posadzimy. Wiem, już wiem, co posadzimy. Pensetka. Pyk. Oczyścimy z ziemi. Delikatnie ugniotę. Do opuncji to raczej nie powinnam się zbliżać. Jakoś mi się podoba to połączenie opuncji i tej mamilarii. Czymś wysypiemy, wykończymy albo no coś pokombinujemy. Podłoże jest suche, a je podleję za jakieś 2-3 dni. Pokazałam Mateuszowi przed chwilą, powiedział, żeby tego nie wywozić, bo mu się podoba. To jest jego kaktusik, sam sobie wybrał. Mam taką większą donicę, tylko że ona jest dosyć głęboka, jak na kaktusy, więc będę musiała trochę zmodyfikować podłoże. Po prostu zrobię tak, żeby to podłoże było bardziej przepuszczalne dla wody i mi szybciej przesychało. Tyle mi wystarczy. I teraz tak, posadzę to. Jak to, co posadzę, trochę mi się rozrośnie, ukorzeni, to wtedy będę mogła trochę podnieść do góry, dosypać więcej podłoża, żeby to tak nie było nisko. I tutaj opróżniamy. Bierzemy tego i żyworódki.
I to tu gdzieś pougniatam trochę. Tutaj puszcza z boku, więc ułożę to w tę stronę. Dobra, trzyma się. Oczyścimy z ziemi. Dobra, żeby mi się trzymały w pionie, to ułożę kilka kamieni. I z kuli wyciągnęłam takie drewienko. Musiałam je umyć. Zobaczymy, jak wyschnie, czy odzyska kolor. No, później to pewnie poprawię. I gotowe. Co my tutaj jeszcze mamy? O, kocie ogony do przesadzenia i do wypielenia z żyworódki. Przesadzę w tę doniczkę, do której mam takie wieszadełka. I teraz tak, trzeba będzie wypielić z tej żyworódki, czy zostawić? Nie, wypielimy. To sobie odłożymy na bok i później posadzimy w doniczce. Pyk. Co za dziadyga. O, nie szkodzi. Sypnę z tej strony, teraz z tej. To sobie gdzieś tu wsadzę. Ten tak nie kłuje. Mogę trochę jeszcze dosypać tu. Wieszadełko i trzeba oczyścić. I mamy przygodę. Nie sprawdziłam, czy się trzyma trzymadełko, czy nie. I połamało się oczywiście. Kliknęło. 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 Już nie powinno być przygód. Mam nadzieję. Z klatki schodowej przyniosłam taką rodzinkę kaktusów. Tu będzie trochę gimnastyki. I tak się zastanawiałam, co ja je przesadzę, czy je jakoś rozdzielać. No i jak to bywa u mnie, postanowiłam z tej doniczki wysadzić Philodendrona gloriosum. I to posadzę, może rozdzielę na dwie kępki. Zobaczymy, co tutaj mi wyjdzie w trakcie. I tak to z roślinami jest. Coś zaczynam grzebać, okazuje się, że trzeba coś innego ogarnąć, potem coś innego. I takie tworzy się roślinne koło. Jest ciągle coś do zrobienia. Sprawdźmy, co tu się dzieje. A, rozdzielę. Pięknie. To gdzieś posadzimy, odłożymy na bok. Pozbędę się trochę starego podłoża. Dobra. Podsunę ziemię. Z jednej, z drugiej strony. Czyli to będziemy sobie dosadzali na koniec. Tego same odpadają. Pozbędziemy się trochę starego podłoża. Może od razu sobie wszystkie przygotuję, żebym nie musiała się tak gimnastykować. Zależy mi na tym, żeby tutaj w środku nie było zlepka ziemi. Może... Kurde! No. Mówiłam, że będzie gimnastyka.
Tego obrócimy. Dobra. Tego tutaj tak sobie poustawiałem. Teraz obsypuję podłożem. Pogniatam, żeby podłoże mi to przytrzymało. Trzeba dosypać. O, i teraz sobie nasypałam tu i teraz delikatnie rozprowadzę między kaktusami. Upewniam się, że z każdej strony są obsypane podłożem. I teraz te maleństwa trzeba gdzieś tutaj powpychać. Mogłabym do poprzednich donic gdzieś tam dosadzić, ale nie, zostawię sobie tak. I jak teraz podlewać po przesadzeniu? Odczekam od 3 do 5 dni. I wtedy dobrze podleję delikatnie od góry i wstawię w większą miskę, żeby woda pociągnęła do góry, żeby podłoże było równomiernie nawilżone. No i kolejne podlewanie, już wiadomo kiedy. Dobra, ten się trochę ułamał, ale go zostawiam, bo on miał tutaj korzonki u dołu, więc nie ma jakichś tutaj większych o niego obaw. No i teraz tak się zastanawiam, czy zostawiać i wystawić na balkon, czy wywozić. I mamy tutaj sporo gruboszy i innych sukulentów do ogarnięcia. Kurczę, podoba mi się pokrój. Ładnie wygląda. O, tutaj na przykład u tego drzewka szczęścia mamy wykwity na podłożu. Muszę zrobić tego zdjęcia i to sfilmować na kilka sposobów, ale spieszy mi się z publikacją, więc chcę, żeby ten film był właśnie teraz, jak go oglądasz, więc ja to zaraz ogarnę, ale wcześniej opublikuję film, więc kontynuujemy pracę z roślinami w kolejnym odcinku, myślę, że we wtorek. Niech Ci się zieleni, do zobaczenia.